No to witamy raz jeszcze po...
Wracamy.
Słucham?
Wracamy, powiedziałem po przerwie.
<laughs> Wracamy na orbitę. Wracamy po krótkiej przerwie technicznej. No i takim pytaniem zaplanowanym też było to, czy, czy ty, Michał, będziesz teraz wchodził na rynki anglosaskie i gdzieś ciebie <laughs> będziemy mogli złapać poza granicami naszego pięknego kraju.
Tak, be-, tak będę. To znaczy, ja w ogóle mam w sobie, noszę projekt takiej oddechowej ewolucji o rewolucji. Nie wiem, czy to jest rewolucja, czy ewolucja, pewnie dwa w jednym. I chcę mocny rdzeń rozpocząć w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku. Ja stopniowo będę wychodził na rynek europejski i prowadziłem już wielokrotnie warsztaty w Tajlandii, więc tam też można zjechać, ale tak, no to zdradzimy, że jeszcze przed wejściem na antenę rozmawialiśmy, że może zrobimy w Birmingham.
Mhm. Mhm.
Może jakieś tur-, tournée po Anglii trzeba zrobić, po polsku, po angielsku.
Tak. Może.
I też chcę przetłumaczyć tą książkę Inteligencja oddechu, Breath Intelligence na angielski, ale to są wszystko projekty czasochłonne, które wymagają też włożenia serca, więc jak się takie możliwości stworzą, to chętnie, chętnie tak.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wiem też, że w Anglii jest wielu Polaków, więc też chętnie się spotkam w takim kontekście, ale niekoniecznie, bo ja, ja lubię pracować za granicą.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na, na, na warsztaty do Polski, na trening praktyków oddechu przyjeżdżają ludzie z Holandii, z Wielkiej Brytanii, z Francji i z Australii. Ktoś leci z drugiego końca świata na tydzień do Polski.
Mhm.
I nie tylko dla pracy z oddechem, ale dla grupy.
Mhm.
Tak, tak, tak się wypowiedziała ta uczestniczka, że zastanawiacie się, czemu ja przyleciałam z Australii już drugi raz do Polski, bo to jest unikalne doświadczenie. Nigdy nie byłam w takiej grupie i to jest warte przelecenia połowy świata. Więc...
To jest w ogóle niesamowite. Po tych procesach, którymi się z nami podzieliłeś wcześniej, to ja sobie myślę, że to w ogóle będzie taki przywilej, to złe słowo. Ale ja naprawdę życzę sobie sama sobie teraz z całego serca bycia uczestnikiem tego typu procesu, bo to, jaką on będzie moc po prostu uzdrowienia niósł e, dla mnie i dla osób wokół, to, to ja nawet nie wiem, jak to nazwać, bo bardzo mocno czuję to w ciele teraz, a, a ciężko mi przełożyć na słowa, Natomiast bardzo...
Jest. Jest. Natomiast ja ten proces robię na tygodniowych wyjazdach tylko na razie, ale może jakoś w Anglii zrobimy to inaczej, nie?
Tak.
Natomiast nawet na dwudniowych warsztatach dzieją się takie rzeczy prawdziwe emocjonalnie, w prawdzie czucia.
Mhm. Mhm.
W prawdzie intelektu, w prawdzie oddechu, ale też w prawdzie osoby i to, to o to chodzi.
Mhm.
Te dwa dni sprawiają, że ta sala się zmienia, że wchodzimy na nią jako jacyś ludzie, a wychodzimy jako, jako troszkę inni ludzie.
Mhm.
To znaczy ci sami, tylko że ci bardziej z mojości.
Mhm. Mhm. Wszystkie szczegóły, jak będą dograne, to, to, to Was poinformujemy, bo już chyba teraz myślę sobie, że nie, nie ma innej opcji, żebyś Ty tutaj nie przyjechał. <laughs> W takim sensie, że to jest taka potrzeba w ogóle. Wiesz, bo mówiliśmy też o Brené Brown i, i Brené Brown po prostu jest tutaj, jakby stoi obok mnie każdego dnia, kiedy tylko pracuję z osobami na emigracji i two faces of shame. I'm not good enough and who do you think you are? To jest po prostu, więc tu jest ogromna potrzeba połączenia znowu ze sobą, znalezienia mojej mojości, w ogóle przypomnienia sobie, co jest dla mnie ważne, więc, więc bardzo, bardzo będę, włożę w to duż, duże zaangażowanie, żeby, żebyś, żebyś przyjechał. I myślę sobie jeszcze przed pożegnaniem mam do Ciebie dwa pytania. Może one trochę będą <laughs> teraz abstrakcyjne, ale bardzo bym chciała poznać <laughs> odpowiedź e, Twoją. I pierwsza, pierwsze pytanie, jakie mam, to, e, to chciałabym Cię zapytać, jaką radę dałbyś dzisiaj nowonarodzonemu dziecku?
To jest przepiękne, co ty powiedziałaś. W ogóle to jest prze-, przepiękne pytanie, które otwiera myśl, ale nie wiem, czy dałbym mu jakąś radę, to za chwilę. Ale pierwsza rzecz, którą, która jest we mnie, to nie jest rada, tylko to jest zdanie kocham cię i zawsze tak będzie. To bym mu powiedział. A rada? A rada, chyba bym powiedział, dasz radę. To życie, to życie jest i piękne, i trudne, i dasz radę. I pamiętaj, i tu bym powtórzył, że jesteś kochany, że jesteś kochana.
Hmm.
Bo ja myślę, że jak ludzie to wiedzą, to sobie z całą resztą dadzą radę.
To takie piękne koło zatoczyliśmy z tą miłością, bo wszystko się na niej zaczyna i wszystko się na niej mm, kończy.
Chyba tak.
I ostatnie pytanie, które chciałam Ci zadać, to chciałam Cię zapytać, w jakim świecie, Michał, Ty byś chciał żyć?
A ja myślę, że na to pytanie to już odpowiedzieliśmy.
<laughs> Chyba tak.
Chyba tak. Ja myślę, że nie, nie chciałbym tego już do, dookreślać teraz w słowach, bo ja myślę, że to wszystko, co powiedzieliśmy, mówi też, w jakim świecie chciałbym żyć. W takim, jaki się stworzył w czasie tej rozmowy.
No ja też.
<laughs> No.
No to Michał, bardzo dziękuję Ci z całego serca. Mam nadzieję, że, że jeszcze powtórzymy to doświadczenie, bo wtedy właśnie na świecie e... <laughs> Michał chyba już nie chce powtarzać tego doświadczenia, bo, bo zniknął. <laughs> Jeżeli jest tak, że Michał nam zniknął i się nie pojawi, <laughs> to ja Was pożegnam pewnie w naszym wspólnym imieniu. Dziękuję Wam bardzo za, za wysłuchanie tego podcastu, tego wideo. Um, mam nadzieję, że, że dla Was tak jak dla mnie, bo w takiej rozmowie rzeczywiście na świecie jest o niebo lepiej. Mm, <laughs> więc znowu, znowu jakieś problemy techniczne, więc um, mam nadzieję, że rozmowa Wam się podobała i, i do, do usłyszenia, do zobaczenia już niebawem. Ściskamy bardzo serdecznie, przytulamy. Dziękuję w imieniu Michała e, i do usłyszenia niebawem.